Ale dożyję do rana, dożyję do rana, bo córka przyjdzie rano, prawda? Dożyję do rana. Nie dożył do rana. Tylko wtedy zauważyłam, jak łatwo jest prosić o śmierć wtedy, kiedy cierpimy i jak łatwo to pragnienie śmierci wyłączyć wtedy, kiedy przestaje nas boleć, kiedy niesiemy ulgę. No nie ja, tylko lekarze, prawda? Więc już nie byłam taka, wiesz, biało-czarna. Eutanazja to jest dobrze dla tych, co chcą. Ale w jakich warunkach oni chcą? W jakim stanie oni chcą? Wiesz, nie zabijaj, ale przecież człowiek też ma prawo decydowania o sobie jakoś. Tylko trzeba bardzo <laughs> dokładnie wiedzieć, w jakim on jest stanie, bo może za 5 minut, kiedy mu będzie lepiej, już powie, chcę żyć, chcę zobaczyć jutrzejszy dzień, słońce, córkę, syna, ptaki, które przylatywały.
Tak, a cierpienie powoduje, że czas pęcznieje.
Wiesz, cierpienie bardzo zawęża naszą osobistą przestrzeń, ponieważ no nie pyta się osoby ciężko cierpiącej, czy myśli o swoich dzieciach. Naprawdę. Ona myśli o tym, żeby móc się napić bez bólu, albo żeby wydalać bez bólu, albo żeby zasnąć i nareszcie nie czuć tego bólu. Pytanie wtedy o to, czy chcesz, żeby przyszła Ania, czy Śmania, czy tatuś, czy mamusia, czy córka, czy syn, są kompletnie pozbawione. To jest filmowy obraz tego. Człowiek cierpiący jest w cierpieniu i bardzo rzadko nie jest w stanie tego zobaczyć.
Znów perspektywa. Ktoś, kto nie cierpi, nie jest w stanie tego zrozumieć. Tak. Kasia, o czym napisałaś najnowszą książkę? Powiedz, ile możesz, bo wiem, że tam jakieś takie...
<laughs> Ale ja ci nie mogę wiele powiedzieć.
A co możesz?
<laughs> Małgosiu.
<laughs> Widziałam tylko, wiesz, na Facebooku, nie? Na Instagramie.
No tak, bo ona za chwilę będzie w przedsprzedaży.
Z daleka.
Wiesz co, no napisałam książkę o miłości, ale <laughs> zupełnie inną niż moje dotychczasowe książki o miłości. Napisałam o zakochanym mężczyźnie. Bardzo zakochanym.
Będę tyle, ile mogę wypytywać. Z jego perspektywy jest to punkt widzenia?
Z jego.
Uuu, to ciekawe.
Z jego. No zobaczył ją, rozumiesz, i po prostu piorun szczelił.
To tak jak u ciebie w życiu. Szczelił.
No nie wiem, bo ja nie byłam mężczyzną. <laughs> Jeszcze.
Czyli nic więcej, nawet tytułu, nic, nic, nic nie może.
Nie, no to tytuł, no może jakoś. A kiedy to pójdzie?
Za 2 tygodnie.
Dobra, to już mogę <laughs> powiedzieć tytuł. Miłość w cieniu słońca.
Pięknie.
No ciekawe, co to znaczy, nie?
Miłość w cieniu słońca. W ogóle w cieniu kojarzy mi się bardzo przyjemnie.
No, ale to jest cień słońca,
Mhm.
a nie cień drzewa.
Mhm.
Więc.
Jak pisałaś tę książkę?
Ojeju, wiesz co, ona wcale nie jest taka długa, a pisałam ją chyba najdłużej ze wszystkich swoich książek, bo już 5 lat i 2 miesiące temu ją przeczytałam mojej ciotce, której rocznicę śmierci obchodzę właśnie 5-letnią. I jakoś nie mogłam jej, coś mnie bardzo uwierało. I we wrześniu tego roku po prostu bardzo dużo zmieniłam.
Tak jakby napisałaś ją na nowo, czyli marionetka, czyli ta książka już była nawet jak była marionetka.
Tak by była. Tak, tak, tak.
Mhm. W ten sposób.
I nawet jak byli przeznaczeni.
Znaczenie.
Bo jakoś, mimo że ani nie jest gruba, ani nie jest jakoś... No bardzo jestem ciekawa.
Ja też.
<laughs> Jestem ciekawa, wiesz, taka jestem ciekawa, bo jak wiesz, na przykład jak się jest w ciąży, to już dzisiaj jest USG i wiadomo chłopiec czy dziewczynka. A ja już urodziłam to dziecko. No i bardzo jestem ciekawa, czy to chłopiec, czy dziewczynka.
Ale zobacz, że to cię użyję specjalnie. Tutaj mogę wszystko. Mogę użyć słowa, że widać, po prostu widzę w twoich oczach, że ciebie to jara.
Możesz.
Popatrz, 20 kilka książek, a ciebie to dalej jara i to właśnie o to chodzi, nie?
No. No bo budzi we mnie naprawdę taką ciekawość, taką, jakbym jej nie czytała, wiesz.
To ja się już nie mogę doczekać.
No dostaniesz ode mnie, więc...
Ojej. Kasia, o czym lepiej nie mówić na przykład? Bo ten podcast tak się nazywa i sobie pomyślałam, wiesz, że on będzie miał jakby dwie takie odnogi. Pierwsza to taka, że mówię o rzeczach, o których nikt nie chce mówić. Niedługo będzie też taka właśnie rozmowa. To będą bardzo różne rozmowy, ale też druga nóżka jest taka, że jak ktoś powie, a co to za podcast? Lepiej nie mówić, wiesz, to się <laughs> już ubezpieczam.
Ale to dobrze, że lepiej nie mówić. Tak, lepiej nie mówić. Mhm. Okej.
O czym?
Lepiej nie mówić? Wiesz, przeczytałam ostatnio, że lepiej nie mówić o swoich planach, bo zawistni ludzie ci je zepsują albo ukradną, ale nie wiem, czy się z tym zgadzam, ponieważ może to się odnosi do mężczyzn. Ale nie dlatego, że oni są źli i kradną czyjeś pomysły, tylko dlatego, że mężczyźni robią, a kobiety najpierw muszą przegadać. I dopiero z tego przegadania wychodzi działanie lub niedziałanie. Jedno i drugie może być tak samo dobre. Ja tutaj nie oceniam tego. Natomiast my, mówiąc o czymś, dopiero nadajemy temu kształt. Nadajemy kształt własnym uczuciom, dzieląc się z tym, że ktoś Wiesz, wychodziłam z targu i jakiś facet na mnie wpadł i wiesz, ja miałam dwie ręce, całe i te torby się potoczyły, wiesz, te jabłka i pod samochód jechał, wiesz, miał takie straszne opony, zresztą prosiłam męża, żeby zmienił opony, bo już się skończył, wiesz, ale zamknęli nam ten warsztat, nie wiem dlaczego, wiem, bo wiesz co, ten od tego warsztatu, to był ten facet, który w covidzie umarł na rondzie i ten samochód, słuchaj, widziałam jego żonę, Jezus, jak mi się żal zrobiło, bo powiedziałam pozdrowienia dla męża i ja, matko, jaka jestem idiotką, nie pamiętałam o tym. I nagle z opowieści, że wiesz, <laughs> wyszłaś z targu <laughs> i jakieś jabłka, dzielisz się z przyjaciółką tym, że byłaś nieuważna wobec kogoś, że o czymś zapomniałaś. Jak jesteś pisarką, możesz wpaść na pomysł, żeby z tego zrobić opowiadanie. Jeżeli jesteś reżyserką, widzisz te jabłka toczące się. One zresztą już brały udział w książce Pestka, bo tam jej się rozsypały ziemniaki chyba akurat, ale to też jest ładny taki filmowy element, prawda, takie fajne czerwone jabłka, które tak, wiesz, wpadają pod bieżnik opon, więc jeżeli jesteś malarzem, możesz to namalować.
Tak, ziemniaki.
Jeżeli jesteś reżyserem, możesz mieć kawałek z czegoś, a w ogóle sobie przypominasz, że obiecałaś szarlotkę na jutro zrobić. Czyli mamy inny sposób rozumowania, nazywania pewnych rzeczy, przypominania sobie o pewnych rzeczach. I ja myślę, że to nas w takim naszym żywiołowym rozpędzie do życia bardzo różni od mężczyzn. Więc ja bym radziła kobietom jednak rozmawiać o tym, bo jednak nawet jeżeli ktoś, wiesz, ukradnie światły pomysł Romea i Julii, dwóch zwaśnionych rodów, no to umówmy się, że Szekspir to opisze inaczej, ja to opiszę inaczej, ty to opiszesz inaczej.
Dla każdego tego tortu starczy.
Oczywiście, a każda ta opowieść i tak będzie inna.
Ostatnie pytanie. Zawsze pozdrawiam mojego tatę teraz, <laughs> który powtarzał: dziecko zaprawdę się ginie. I ja zadaję ci, Kasiu, pytanie, czy lepiej nie mówić prawdy, skoro to wszystko zależy od perspektywy.
Zaprawdę powiadam ci, <laughs> lepiej mówić prawdę. Ale wiesz co, co to znaczy też mówić prawdę? No, jak ktoś mi powie, pani Kasiu, ale pani jest gruba, no to to jest prawda czy chamstwo? No może ja wiem, że nie jestem najszczuplejsza, ale może nie do innych należy ocenianie mnie. Jeżeli ja spytam mojego lekarza, czy nie powinnam schudnąć, bo w wyniku mojej choroby czy coś. To jest to co innego. Natomiast, wiesz, ludzie teraz są przyzwyczajeni do tego, żeby nazywać prawdą chamskie zachowania i walenie prosto w oczy, uświadamianie wad i to wad wynikających Z twojej, że tak się wyrażę, urody nie do zmiany. Rozumiesz? Bo to jest takie cudowne i szczere. To nie ma nic wspólnego z szczerością. To jest, wiesz, taki sposób przez rządzących jakoś pobłogosławiony, żeby chamstwo się nie wstydziło tego, że jest chamskie.
To ja się jeszcze dużo muszę nauczyć, bo walę prawdę między oczy.
No ale mówisz ślepemu, że jest ślepy? No nie, <laughs> znam cię, więc wiesz. Natomiast prawdą powiedzenie jest komuś, dlaczego mnie boli, dlaczego to zrobiłaś. Przypominam ci, że to, to, to i to. Czułam się wtedy tak i tak. To jest prawda. Natomiast mówienie garbatemu, że ma garba, nie.
Czy możemy się umówić za rok, że odwiedzisz mój podcast?
A nie możemy wcześniej? <laughs> Naprawdę.
Jezu, jak wcześniej to jeszcze, ale
Za rok. No, jak wcześniej, to lepiej. Może mi głos jakoś, wiesz, pozwyżkuje.
obiecujesz, że jeszcze mnie odwiedzisz?
Jasne, że obiecuję.
Dzięki, Kasia Grochola.
Małgosia, wszystkiego najlepszego.
Dzięki.
Do zobaczenia, do usłyszenia.